Czy ciche przełączniki w klawiaturze realnie sprawiają, że dana klawiatura będzie cichsza? Czy może jednak absolutnie nic to nie zmienia? I finalnie, jak taka głośność klawiatury ma się w odniesieniu do membranowych klawiatur gamingowych albo do niegamingowych klawiatur do pracy, ale za to niskich i w teorii jeszcze bardziej cichych. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym materiale, moi drodzy, dzięki uprzejmości Genesisa mam przyjemność przetestować dla Was dwie klawiatury. W zasadzie to jest ta sama klawiatura, to jest Thor trzysta trzy T K L, czyli wersja bez bloku numerycznego, ale w dwóch różnych wariantach. Na czerwonych switchach Outemu, które są gładkie, liniowe i takie normalne, można powiedzieć. I w teorii te switche są też najcichsze ze wszystkich standardowych, ale obok jest druga, dokładnie ta sama klawiatura, tylko że na przełącznikach Peach Silent, czyli brzoskwiniowe ciche przełączniki, które powinny być zdecydowanie, przynajmniej tak nazwa sugeruje, cichsze niż te standardowe. Zatem dzisiaj porównamy sobie to, jak te przełączniki wpływają na głośność klawiatury, żeby mieć pełny przegląd przez to, czy takie mechaniczne przełączniki, czy te ciche przełączniki realnie są ciche. A zanim do komputera, rozpakujmy te klawiatury. Genesis Thor to seria relatywnie tanich klawiatur dla graczy bazujących na przełącznikach Outemu i pozostanie w tym systemie umożliwia im wykorzystanie tutaj hotswapa, czyli zmieniania poszczególnych switchy bez konieczności lutowania, a zwyczajnie wyciągając je z płytki. I to tę klawiaturę właśnie dzisiaj rozpakujemy. Ale ona jest serio cicha. Wow! <laughs> Nie wierzyłem w to na samym początku, ale ej, po rozpakowaniu naprawdę. Jak na mechanika to jej praktycznie wcale nie słychać. W zestawie w pudełku z klawiaturą przychodzi oczywiście instrukcja, komplet naklejek, dwa dodatkowe switche, w razie jakiegokolwiek uszkodzenia, tak jak powiedziałem, jest to hot swap, więc możecie po prostu dany switch wyciągnąć i wymienić bez żadnego lutowania, każdy jest w stanie to zrobić w swoim domu, oraz niezbędne do takiej wymiany narzędzia, czyli keycap puller, jak i switch puller. Jestem tak bardzo w szoku, jak cicha jest ta klawiatura, że jeszcze odpakuję od razu tę czerwoną, żeby tak na surowo zobaczyć, a później sprawdzimy również na wynikach, jak to się przekłada na realne wykorzystanie. Mimo że na pierwszy rzut oka wyglądają identycznie, to już na samym początku jesteście w stanie po dźwięku od razu powiedzieć, która jest która. Czerwone przełączniki Outemu i brzoskwiniowe ciche. Ale tyle gadania na sucho, chodźmy do komputera, rozstawmy to, ustawmy Monkey Type'a, sprawdźmy również klawiatury membranowe, które przygotowałem i Zaraz zobaczymy, jak to jest z tą głośnością. No i jesteśmy przy komputerze, moi drodzy. Mam też ze sobą mój prosty decybelomierz, który pozwoli nam oprócz tego, co usłyszymy i co zmierzymy naszym mikrofonem, również wyrazić to w liczbach, tak żeby mieć bezpośrednie porównanie do każdej z testowanych dzisiaj klawiatur. Klasycznie za kilka momentów na moim komputerze odpalimy Monkey Type'a i przez trzydzieści sekund będę się starał równomiernie pisać na wszystkich omawianych dzisiaj klawiaturach. Również mikrofon, który mam teraz przypięty do koszulki, powędruje obok, tak żebyście mogli odsłuchać nagranie, ale kamera będzie ustawiona również w ten sposób, że bez problemu odczytacie wyniki głośności, więc ten poziom będziemy w stanie porównać, bo jak na razie jest naprawdę ciekawie. Muszę to zobaczyć na liczbach. To jest klawiatura, słuchajcie, profesjonalna do pracy. To jest membranówka, jest relatywnie cicha. No, czego się spodziewałem po membranówkach. To jest membranówka już dobrej klasy dla graczy. Już taka cicha wcale nie jest, ale i tak powinna być cichsza od mechaników. No bo jak spojrzymy na normalnego mechanika, to zdecydowanie ta membranówka była cichsza, miała bardziej miękki dźwięk, ale kiedy zamiast tego normalnego mechanika weźmiemy klawiaturę na mechanicznych przełącznikach cichych, to wracamy do tego dźwięku, który znamy z membran, a nawet wydaje mi się, że jest on cichszy. Ale żeby nie poprzestawać na wydaje mi się, chodźcie do testów. I zanim przejdziemy do pomiarów, tutaj relatywny poziom głośności w moim studiu przy tych wszystkich włączonych sprzętach. Na pierwszy ogień Logitech M X Keys S. Dalej Corsair K pięćdziesiąt pięć R G B Pro X T. Następnie wchodzimy na klawiatury mechaniczne Genesis Thor trzysta trzy na czerwonych przełącznikach. I na sam koniec Thor trzysta trzy, ale na przełącznikach cichych. Wow, musicie powiedzieć, że różnica jest naprawdę ogromna. Nie tylko odczuwalna, gdzie klawiatura mechaniczna na czerwonych przełącznikach była tak głośna jak membranowa gamingówka, co w sumie z założenia troszeczkę by się kłóciło, ponieważ membrany powinny być cichsze. Jednak znowu, patrząc na to, że gamingowe membrany są bardzo mocno podniesione, to wcale ten poziom głośności mnie tutaj nie zaskakuje, ale zaskakuje mnie zdecydowanie ogromna przepaść dzieląca głośność klawiatury na przełącznikach cichych od pozostałych. Tutaj mamy naprawdę ogromną, niesamowitą różnicę. W zasadzie można śmiało powiedzieć, że jest cichsza niż pierdnięcie komara. Jeżeli lubicie sobie wieczorem pograć i nie chcecie denerwować innych domowników, albo po prostu właśnie nie mieszkacie sami, mieszkacie może w akademiku, albo macie małe dziecko, chcecie pograć, nie musicie się martwić o to, że będzie was słychać, bo tak naprawdę Ta klawiatura jest piekielnie cicha. Jeżeli chodzi o ciche przełączniki, działają. Działają, są znacznie cichsze niż te zwykłe, mimo że na początku wydawało mi się, że to będzie taki bardziej marketingowy chwyt, że no, tu mamy silent i są ciche, no tylko z nazwy. Okazuje się, że mają one realne przełożenie na wykorzystanie w prawdziwym życiu. Teraz po sprawdzeniu tych tanich, cichych przełączników nabrałem jeszcze więcej ochoty, żeby sprawdzić te droższe i lepsze ciche przełączniki. Ale jeżeli mnie pytacie, czy ta klawiatura nadaje się do grania w nocy, do cichego grania, to odpowiadam, że tak. A dodatkowo w tej cenie wciąż nie jest złym wyborem. Na dzisiaj, moi drodzy, ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja. Pamiętajcie, że w najbliższym czasie publikuję codziennie, więc tym bardziej ustawcie jeszcze dzwoneczek z powiadomieniami, żeby nie ominąć żadnego filmu. Ja się zmywam. Do zobaczenia jutro. Na razie i cześć.